Cześć, witajcie. Marcin Nowosielski, najlepszy youtuber na świecie. <laughs> Niemniej nagrywam sobie te swoje filmiki. I dzisiaj temat taki trochę, nie wiem, chodliwy, interesujący wielu z Was, a mianowicie porozmawiamy sobie o implantach zębowych. Czyli powiem co, jak, po co i dlaczego. Wyjaśnię Wam pewne różnice, kiedy można, kiedy się nie powinno, kiedy o tym warto pomyśleć. Niemniej weźcie pod uwagę jedną rzecz, w mojej ocenie najistotniejszą. Implant to tylko proteza zęba. To nie jest ząb dalej. Nasza dzisiejsza technologia nie pozwala nam na to, żeby ten implant był zero-jedynkowym, idealnym zastąpieniem utraconego zęba. Niestety to dalej jest tylko śruba wkręcona w kość i na tej, do tej śruby przykręcona korona zęba i nie jest to wasz ząb. Więc jeśli macie możliwość, że zęba się da wyleczyć, to w mojej ocenie warto jest go leczyć, a nie usuwać po to, żeby tam dać implant. Także pamiętajcie o tym, bo często zdarza się tak, że przychodzi do mnie pacjent i jak słyszy, że leczenie go będzie kosztować drogo, to on woli to drogo zapłacić za implant. Ja nie wiem, skąd wy to bierzecie, takie pomysły. Jakby wam chcieli obciąć, nie wiem, mielibyście palca do bardzo skomplikowanego leczenia i wam by powiedzieli, że no to my wam tego palca obetniemy, a w zamian za to dostaniecie tytanowego palca, sztucznego, to ilu z was by się na to zgodziło? A, a przy zębie to nagle okazuje się, że mm, jak już leczenie jest skomplikowane, kosztowne i może się okazać, że w ogóle e, nie będzie dawało długoczasowego, bardzo długoczasowego rezultatu, bo często oczekujecie, że e, to leczenie to w ogóle powinno być zrobione raz i już nigdy w ogóle nic nie powinno się z tym zębem stać, niezależnie od tego, co zrobicie. To jak już jest tak z zębem, to wy wolicie tą sztuczną śrubę. Także słuchajcie, ząb to ząb i jest to najlepsza opcja, jeśli się tego leczyć. Jedyne wskazanie takie, no nieważne, no jedyne wskazanie to chyba finansowe, tak? Jeśli, nie wiem, faktycznie nie planujecie, wolicie nowy telewizor, nowy samochód zamiast mieć swoje zęby, no to okej, rozumiem. Natomiast nie bierzcie tego w taki sposób, że ktoś wam skądś żeście sobie wzięli, że implant jest lepszy od waszego zęba. To jest raz.
Dwa, to nie jest tak, że z implantem już nigdy problemu nie będziecie mieć. Bo przy implantach możecie mieć takie same problemy jak przy zębach. Pamiętajcie o tym. E, więc to bierzemy wszystko pod uwagę, jak zaczynamy rozmawiać o implantach. I to zawsze mamy z tyłu głowy, jeśli myślimy o implancie, bo to zaraz przejdę do tego dlaczego. E, ale niemniej e, implant jest w dzisiejszych czasach najlepszą możliwością uzupełnienia już utraconego zęba. Lepszej nie mamy. Bo możecie albo mieć zdejmowaną protezę, albo coś, co wymaga oszlifowania zębów sąsiednich, czyli utracenia nieodwracalnego zęb, tkanek zęba, których już nigdy nie odzyskamy. A przy zdrowym zębie, no to moim zdaniem to jest zbrodnia, żeby oszlifować zdrowego zęba, więc bez sensu. Albo macie do wyboru rozwiązanie tymczasowe, w mojej ocenie, jakieś, jakieś uzupełnienie, na post-, że tak powiem, możliwość przyklejenia się do zębów sąsiednich adhezyjnie. Niemniej wybieracie wtedy najbardziej upierdliwe rozwiązanie. Ok, ale jak już zaczynamy rozmawiać sobie o implantach, to trzeba zdać sobie sprawę z tego, że możemy rozmawiać o różnych wariantach takiego leczenia implantologicznego i na różnych etapach waszego życia, czy, czy stopnia zniszczenia waszego narządu żucia może być potrzeba implantowania, tak? I może być coś takiego, jak na przykład widzicie tutaj, że macie jeszcze zęba, który się złamał, całkiem się złamał i będziecie chcieli, macie tylko pojedynczy brak zębowy i będziecie chcieli go zaimplantować, to wtedy postępowanie jest inne. Macie taką sytuację, że tego jednego zęba brakuje wam już od lat i tego jednego zęba po iluś tam latach chcecie sobie uzupełnić. Wtedy postępowanie też jest troszeczkę inne. Może być taka sytuacja, że brakuje wam kilku zębów od dłuższego czasu i wy chcecie je sobie już uzupełnić na późniejszym etapie życia. Tak jak na przykład to było zrobione tutaj, że ktoś miał braki zębowe skrzydłowe na dole plus pojedyncze braki zębowe na górze i chciał to uzupełnić implantami po latach. A może być sytuacja taka, że macie całkowity brak zębów i wtedy też jest inne postępowanie. Ja dzisiaj skupię się najwięcej na tym pierwszym, bo to jest najistotniejsze w mojej ocenie. Resztę sobie gdzieś tam może kiedyś będę dogrywał kolejne odcinki. Czyli macie sytuację, w której zdiagnozowano u Was, że waszego zęba nie da się z jakiegoś powodu leczyć.
I na ten moment no, ja widzę takie dwie bezpośrednie sytuacje. Pierwsze to pęknięcie takiego zęba, bardzo głębokie złamanie poddziąsłowe, tak jak tutaj, że, że ten ząb się bardzo mocno złamał, bardzo głęboko i próba jego leczenia wymagałaby em, destrukcji znacznej części tkanek otaczających. E, czyli taki ząb już jak jest spęknięty, to całkowicie nie rokuje e, i nie daje szans leczenia, bądź też pojawia się takie pęknięcie tutaj w korzeniu. I wtedy tego też nie jesteśmy w stanie skutecznie w dzisiejszych czasach wyleczyć. No bądź opcja druga to jest jeszcze taki proces resorpcyjny, bardzo zaawansowany resorpcji tkanek korzeniowych. To wtedy raczej też takiego zęba kwalifikujemy do usunięcia. Całą resztę przypadków prawdopodobnie, jeśli by takowe się u Was pojawiły, to dentysta prawdopodobnie, dobry dentysta prawdopodobnie jest w stanie wyleczyć. Także tu jest jakby jedna rzecz. Jeśli ktoś Wam kwalifikuje zęba do usunięcia, a Wy nie chcecie go usuwać, to lepiej zawsze zasięgnąć drugiej opinii. Drugiej, czasami trzeciej. Ponieważ może się okazać, że jednak takiego zęba da się leczyć. Którą opinię wziąłbym pod uwagę na pewno? Czyli jeśli przychodzę do dentysty i widzę, że on bardzo dokładnie zbadał moją jamę ustną, ocenił to, co ja tam mam, zrobił dokładną diagnostykę, czyli zrobił zdjęcia, na przykład też poszerzył diagnostykę o tomografię komputerową. I wtedy na ten moment mówi mi, że nie da się zęba leczyć, no to uznałbym tą opinię za relatywnie wiarygodną, no, zasięgnąłbym ewentualnie jeszcze drugiej wtedy. Natomiast jeśli dentysta by mi tylko rzucił okiem na zęba i w pięć sekund mówi, no tego się nie da wyleczyć, no to ja bym jeszcze zapytał drugiego, tak dla pewności. Bo jak już się zęba usunie, no to już jest jakby proces nieodwracalny, tak? Czyli prawdopodobnie już się go tam włożyć z powrotem nie da, żeby go odratować. Mówię prawdopodobnie, bo są takie metody leczenia, ale to jakby jest inny temat. Ok, natomiast dlaczego mówię, że to jest najistotniejsze? Bo jak wy jeszcze macie zęba, to jeszcze się go nie usunęło, ale nie da się go leczyć, to istnieje coś takiego jak implantacja natychmiastowa. I ten implant w miejsce tego zęba, już Wam pokazuję, można wprowadzić od razu. Czyli robi się wtedy taki zabieg usunięcia z implantacją natychmiastową. Czyli ten ząb się usuwa i potem wykorzystuje się ten zębodół, który się odpowiednio przygotowuje na wierca i w to miejsce już się wkręca, to jak tutaj widzicie, implant.
O, tu widzicie wprowadzony implant w miejsce tego złamanego zęba, który pokazywałem przed chwilą. I to potem się tam odpowiednio zabezpiecza. No i tu mamy już wprowadzony w miejsce usuniętego zęba implant. I teraz ten implant to jest ta śruba tytanowa widoczna na zdjęciu rentgenowskim tutaj. Zęba jeszcze tu nie ma, będzie dopiero później, jak się zagoi. Natomiast postępowanie przy implantacji natychmiastowej to ma mm, kilka zalet. Po pierwsze, macie jeden zabieg chirurgiczny, a jak macie jeden zabieg chirurgiczny, to jest prawdopodobnie taniej, bo nie trzeba dwa razy generować czasu pracy fotela. Raz wam się goi, czyli macie tylko raz gojenie. Nie macie tak, że było usunięte, czyli był zabieg chirurgiczny, zagoiło się i dopiero potem się daje implant. Trzy, raz się stresujecie. To też jest istotne. Cztery, prawdopodobnie uzyska się dużo lepszy efekt estetyczny, bo ten implant gojący się razem ze zębodołem i odpowiednio zabezpieczony, przygotowany, doprowadzi to wszystko, cała ta procedura doprowadzi do tego, że dużo wierniej uda nam się zachować y, sytuację y, okolicznych tkanek, tak, że one się nie pozapadają, nie wiem, ten wyrostek nie stanie się węższy, krótszy i tak dalej. Więc potem jak się, jak się już zrobi na tym zębie koronę, na tym implancie, to już Wam pokazuję, to może się okazać, że to wygląda bardzo estetycznie i naturalnie, tak? Czyli tu widzicie, że ten, ten profil, bo to jest to miejsce, gdzie wprowadziliśmy ten implant. Czyli tu widzicie, że ten profil tego dziąsła wygląda identycznie jak przy zębach obok. Mamy zachowane te brodawki dziąsłowe i tak dalej. Natomiast jakby to się najpierw usunęło i wprowadziło, czy doprowadziło do gojenia, a potem by się tam chciało wprowadzić implant, to prawdopodobnie nie wyglądałoby to aż tak naturalnie. I o ile w odcinku bocznym nie ma to takiego znaczenia, no to w odcinku przednim jest to już relatywnie ważne, bo jak się uśmiechniecie i jedna jedynka będzie inna od drugiej troszeczkę, to będzie miało to już dość duże znaczenie. Także to wszystko weźmy sobie pod uwagę. Więc zawsze najważniejsze pytanie, zanim, które należy sobie zadać, bądź które powinien zadać pacjentowi lekarz w momencie, gdy ząb, przy którym jest problem, jest kwalifikowany do usunięcia, to powinno być pytanie takie, czy chce mieć pan bądź pani tam implant. Bo jeśli chce pacjent, aby ten implant się tam znalazł, to trzeba by było rozważyć możliwość implantacji natychmiastowej, jeśli takowa by istniała. I jeśli by istniała, to byłoby bardzo korzystne, żeby z niej skorzystać na takiej zasadzie. Więc to sobie weźmy pod uwagę. Kolejny temat, który tu jeszcze dzisiaj poruszę odnośnie implantologii, to to, że implantologia wymaga właściwej diagnostyki. Czyli w mojej ocenie, ale w ocenie też wielu osób, które się tym tematem zajmują, nie wprowadza się implantów bez uprzedniej diagnostyki trójwymiarowej, jaką jest badanie tomograficzne. I teraz jeśli jest lekarz, który wprowadza implanty dysponując tylko zdjęciem pantomograficznym, no to należałoby się zastanowić, czy takie leczenie aby na pewno będzie bezpieczne, bo diagnostyka trójwymiarowa to jest tak naprawdę dla nas, implantujących, no, nawigacja, na podstawie której wiemy, co mamy zrobić. A jeszcze lepiej jest, jeśli tą nawigację przełożymy na cyfrowe planowanie. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Czyli mamy coś takiego jak tomografię komputerową, czyli tu widzicie, to jest trójwymiarowy obraz kości na różnych przekrojach, prawda? I my na podstawie tej tomografii, już pokazuję, spasowujemy sobie z nią modele waszego uzębienia. Wcześniej ustawiliśmy sobie odpowiednio w kości implant, tak żebyśmy, w komputerze to oczywiście wszystko robimy, tak abyśmy wiedzieli, gdzie on stać powinien. I potem na podstawie sparowania tomografii z modelami waszego uzębienia tworzymy sobie taki specjalny szablon implantologiczny, na podstawie którego wprowadzamy ten implant dokładnie w to miejsce, w którym chcieliśmy, żeby on był. Czyli nie dość, że wiemy, jaka jest objętość tej kości, jaki musi być rodzaj tej śruby, jej grubość i tak dalej, średnica, długość, żeby nie uszkodzić struktur otaczających, nerwów i tak dalej, to jeszcze dzięki temu szablonowi, tu go widzicie gdzieś, to jest taki plik trójwymiarowy, który my sobie przekładamy potem na, na wydruk trzy D. Ten implant wprowadzamy praktycznie w to samo miejsce, w którym sobie go zaplanowali. Dzięki temu precyzja takiego leczenia jest dużo większa. Tu widzicie mniej więcej zabieg, jak to wygląda. Wprowadzony ten implant.
No i można sobie porównać, że pozycja wprowadzonego implantu u tego pacjenta jest taka, jak była planowana przed zabiegiem. Więc jeśli rozważacie zabieg implantologiczny, bądź taki jest, to się też oczywiście robi przy implantacji natychmiastowej, a nawet przy implantacji natychmiastowej to jest jeszcze ważniejsze, bo um, dużo ciężej jest wprowadzić implant w dobrą pozycję, jeśli mamy um, bardziej dziurę w kości niż kość, nie? Na takiej zasadzie. E, Natomiast jeśli rozważacie zabieg implantologiczny, to warto zwrócić uwagę na to, czy lekarz, który się będzie tym zajmował, pracuje w ten sposób, ponieważ ten sposób jest dużo mniej inwazyjny, bardziej bezpieczny i pozwala uzyskać bardziej przewidywalne rezultaty. Oczywiście mamy na uwadze to, że to jest leczenie chirurgiczne i żadna metoda leczenia nie ma stu procent skuteczności. Niemniej tutaj odsetek powodzeń jest znacząco wyższy. Także odnośnie implantologii, co jeszcze chcę Wam tutaj nakreślić? Pamiętajcie o tym, że nie ma żadnej gwarancji na leczenie implantologiczne. Tak samo jak nie ma gwarancji na jakiekolwiek leczenie, bo nikt nie wymyślił jeszcze metody leczenia, która ma sto procent skuteczności. Więc jeśli nie ma metody, która ma sto procent skuteczności, to nie da się zagwarantować jej efektu. Więc na to zwróćmy szczególną uwagę, że jeśli ktoś nam mówi, że daje nam gwarancję na leczenie implantologiczne, no to prawdopodobnie jedyne, co może Wam dać, to to, że producent, który produkuje tą śrubę, dał lekarzowi gwarancję, że jeśli ten implant mu się nie przyjmie, zdezintegruje, to ta firma mu ten implant dostarczy. Niemniej to nie jest gwarancja leczenia implantologicznego i jego powodzenia. To są jakby dwie różne kwestie, a gwarancję na tą śrubę, no to daje praktycznie każda firma, która takie implanty produkuje. Kolejny temat to jest coś takiego, że są na rynku też firmy, które reklamują się w ten sposób, że produkują implanty premium. Że są, jest coś takiego jak implanty premium i że te implanty premium to są lepsze implanty. I szczerze to, to chyba jest takie trochę mydlenie oczu, wciskanie ludziom kitu. No niemniej są takie gabinety, które, w których lekarze też gdzieś tam na stronach informują pacjentów, że pracujemy systemami implantologicznymi klasy premium. No i powiem Wam szczerze, że to nie ma znaczenia, bo ja jako osoba, która się zajmuje tematem, to bym wolał, żeby mi implant, jeśli miałbym taką potrzebę, żeby mi implant wprowadził Mógłby mieć najgorszy implant, ale wprowadzony przez najlepszego lekarza, niż najlepszy implant wprowadzony przez najgorszego lekarza. Także żebyście to dobrze zrozumieli. Jeśli będzie dobry lekarz, który wie co robi, który dobrze planuje, to może wam wkręcić śrubę z Castoramy, oczywiście przysłowiową śrubę z Castoramy, i efekt jego leczenia będzie dużo lepszy niż lekarza, który nie miał tomografii, całe leczenie to w ogóle nic nie zaplanował, śrubę wkręcił na oko, ale wkręcił implant klasy premium. Także mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Każdy implant będzie tak dobry, jak dobry będzie lekarz, który go wprowadzi. A dobry lekarz, który go wprowadzi, to będzie taki lekarz, któremu wy zaufacie. Czyli ten, którego wy ocenicie jako najlepszego specjalistę, mając na uwadze to, co ja też wam tutaj powiedziałem. Czyli ja mówię wam to po to, żebyście byli w stanie mniej więcej ocenić, na co musicie zwrócić uwagę, żeby wybrać dla siebie lekarza, który przeprowadzi wam zabieg implantologiczny i dzięki temu zminimalizować prawdopodobieństwo jakichś problemów czy też powikłań. I to jest chyba najistotniejszy aspekt tego filmu, więc mam nadzieję, że ci, którzy dotrwają do końca tego <laughs> dwudziestominutowego wywodu, to będą wiedzieli, że nie ma czegoś takiego jak implant premium. Premium może być tylko lekarz, który wam go wprowadzi. Ten, który dobrze planuje, który jest wyszkolony w danym aspekcie i dzięki temu jest w stanie zabieg przeprowadzić szybko, sprawnie i bezpiecznie. Co Was tam jeszcze może interesować? Ile trwa zabieg implantologiczny? No i teraz tak, tutaj to się odnosi do tego, co mówiłem na początku, czyli w zależności od tego, jaką mamy sytuację. Ja dzisiaj mówię o tych najprostszych sytuacjach, czyli taką, że my albo mamy miejsce po usuniętym zębie, albo mamy fajnie zachowany wyrostek zębodołowy. To wtedy taki zabieg wykonany z, po ówczesnym zaplanowaniu jest bardzo szybki i prosty. Tak naprawdę cały zabieg od momentu przywitania się z pacjentem do pożegnania może trwać nawet trzydzieści minut. Łącznie ze wszystkim, tak? Z rozmową, ze znieczuleniem. Czyli to jest zabieg bardzo prosty, szybki, fajny, przewidywalny. Ale może być całkowicie inaczej, do tego będę się odnosił w kolejnych odcinkach odnośnie implantologii, więc na to sobie jeszcze poświęcimy czas. Kolejne, co Was interesuje, co robimy po zabiegu implantologicznym. Zasadniczo po prostym zabiegu implantologicznym Nie ma żadnych przeciwwskazań praktycznie do niczego. Staramy się tylko przez, nie wiem, pierwsze dwa dni jeść drugą stroną. Relatywnie często, co dwie trzy godzinki przepłukiwać jamę ustną płukanką antyseptyczną. Uważać, żeby nie naruszyć szczoteczką tych kilku szwów, które tam prawdopodobnie zostały założone. Unikać jakichś tam bardzo gorących albo bardzo zimnych rzeczy. Ogólnie dać tej niewielkiej ranie spokój, żeby mogła się dobrze zagoić. I to jest wszystko. Co Was jeszcze interesuje, to to, jaki procent implantów się przyjmuje. Zwykle skuteczność przekracza, czy tam skuteczność integracji implantów przekracza dziewięćdziesiąt procent, czyli ponad dziewięć na dziesięć się tych implantów dobrze z kością integruje. Natomiast to nie jest jednoznaczne z sukcesem leczenia implantologicznego. No bo może się okazać, że zintegruje się implant, który jest w złej pozycji protetycznej i ten ząb na nim, nie wiem, bardzo źle wygląda, albo wręcz po prostu nie da się go zrobić. I co z tego, że ten implant się zintegrował, jeśli na przykład całe leczenie było źle zaplanowane, implant stoi w złej pozycji, nie? Więc bardzo często też te statystyki, jak są podawane, to są troszeczkę przekłamane. Niemniej ja mogę ze swojej gdzieś tam praktyki powiedzieć, że na ileś tam set ponad implantów, które wprowadziłem, jakieś trzy się nie zintegrowały, więc u mnie ta statystyka plus minus się sprawdza. Natomiast też ze względu na to, że, że ja wykorzystuję to planowanie typowo cyfrowe, nie mam bardziej takich problemów z niepowodzeniem estetycznym, tak? Bo e, może być powodzenie tej integracji implantu, ale na przykład, nie wiem, to się później tak zagoi, że będzie brzydko wyglądać i tak naprawdę mamy niepowodzenie takiego leczenia, nie? Więc to też trzeba wziąć pod uwagę. Co jeszcze Was interesuje zwykle po zabiegach implantologicznych, albo nawet przed? Czy leczenie implantologiczne boli? Mm, więc w trakcie zabiegu nie boli nic, bo jesteście znieczuleni. Natomiast po zabiegu, po takiej prostej implantacji, czy po implantacji natychmiastowej, to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent przypadków to pacjenci przychodzą i mówią, że nie brali żadnej tabletki przeciwbólowej, bądź wzięli tylko jedną tabletkę przeciwbólową, ale chyba tylko zapobiegawczo, bo myśleli, że będzie boleć. Na takiej zasadzie. Więc zdarzają się przypadki powikłane, ale jest ich jakimś tam bólem pozabiegowym, ale to już naprawdę jest ich niewiele. Mówię oczywiście o bardzo prostych przypadkach, o takich, o których rozmawiamy dzisiaj. Niemniej uważam, że dużo też pomaga odpowiednie potraktowanie rany pozabiegowej po całym zabiegu. I my tutaj akurat u nas w gabinecie bardzo wierzymy w laseroterapię, taką biomodulację.
Bo ja widzę znaczącą poprawę właśnie, jeśli tą biomodulację stosujemy, niż jak kiedyś jej nie stosowaliśmy. Ale stosujemy to już od dobrych paru lat, więc już zdążyłem zapomnieć, jak to było, zanim żeśmy stosowali. Niemniej nasi pacjenci nie mają problemów z dolegliwościami bólowymi po zabiegu, jeśli tą terapię się zastosuje, więc to może też być taki wyznacznik pod kątem wyboru lekarza, tak? Którego, u którego miałby zabieg przekonać. Jeśli lekarz też się w ten sposób zajmuje, tak? Takim leczeniem pacjenta pozabiegowym, przeciwbólowym, no a wy się boicie na przykład, że będzie was boleć, no to może być to dla was kryterium wyboru. Jeśli natomiast tam delikatne dolegliwości bólowe wam nie przeszkadzają, to jakby to nie jest istotny czynnik, istotne kryterium. No i zasadniczo chyba tyle. Jakby były jakieś pytania, się pojawią może w komentarzach, to będziemy uzupełniać ten film o kolejne części. Także tyle z mojej strony na dzisiaj. Miłego dnia życzę. Do usłyszenia.